Ten sposób sprawi, że twój dom będzie pachnieć jak luksusowa rezydencja. Wszystko przygotujesz z produktów, które masz w domu. Na początek przygotuj ozdobny, czysty słoik. Im większy, tym lepiej. Odmierz trzy filiżanki zwykłej wody i wlej do słoika. Te proporcje są bardzo ważne. Następnie dodaj dwie filiżanki alkoholu. Alkohol działa antybakteryjnie i pomaga w odparowaniu nadmiaru wilgoci. Czas na kilka kropli ulubionego olejku eterycznego. Dzięki nim uzyskasz zapach, który unosi się jak w luksusowym wnętrzu. Wybierz ulubiony olejek eteryczny. Dodaj również jedną łyżkę płynu do mycia naczyń, który akurat masz w domu. Ten składnik świetnie rozpuszcza tłuszcz i brud. Wszystko dokładnie wymieszaj, aby składniki dobrze się połączyły. Teraz najważniejszy krok. Weź starą bawełnianą koszulkę. Przetnij ją na mniejsze kawałki. To świetny sposób na niemarnowanie materiału. Gotowe kawałki włóż do słoika i dokładnie namocz w pachnącej miksturze. W kilka minut stworzysz domowe, wielorazowe ściereczki czyszczące. Nie tylko dezynfekują i czyszczą wszystkie powierzchnie, ale też pozostawiają zapach, który kojarzy się z elegancją i świeżością. Twój dom będzie lśnił czystością i pachniał jak luksusowa rezydencja. Ten płyn sprawia, że mój dom pachnie jak w luksusowym hotelu. Goście myślą, że kupuję drogie zapachy. Zrobisz go jedynie w kilka minut z czterech składników, które masz już w domu. Zacznij od przygotowania czystej butelki ze spryskiwaczem. To pozwoli rozprowadzać płyn równomiernie. Pierwszy składnik to goździki. To nie tylko przyjemny, korzenny zapach. To naturalny neutralizator nieprzyjemnych aromatów. Działa uspokajająco. Wrzuć kilka goździków do butelki. Teraz weź zapachową chusteczkę do suszarki. To właśnie ten detal sprawia, że cała mieszanka nabiera głębi i trwałości. Zwiń chusteczkę w rulon i włóż do butelki. Podgrzej wodę w mikrofali i wlej do butelki. Ciepło pomoże uwolnić aromaty szybciej i intensywniej. Dodaj również kilka kropel swojego ulubionego olejku eterycznego. Możesz mieszać dowolnie. Zakręć butelkę i porządnie wstrząśnij, aby składniki się połączyły. Gotową miksturą spryskaj firany, poduszki czy kanapę. Możesz spryskać również wycieraczkę, a nawet wnętrze toalety. Zapach utrzyma się dłużej niż zwykły odświeżacz. Twój dom będzie przepięknie pachnieć. Każdy będzie cię pytać, co to za zapach. Posyp ręcznik papierowy cynamonem. Powinieneś to spróbować, ponieważ korzyści nie będą podobne do niczego wcześniej. Oto jak to działa. Oderwij kawałek ręcznika papierowego i wsyp na niego łyżkę cynamonu. Cynamon ma silne właściwości antybakteryjne, odstraszające i nadaje przyjemny, ciepły zapach. Kolejny składnik to liść laurowy. Wystarczy jeden. Liście laurowe działają przeciwgrzybiczo, poprawiają jakość powietrza i skutecznie odstraszają. Pokrusz liść na papier.
Tego naturalnego sposobu nauczyła mnie moja ciocia ze wsi. Zwiń papier wzdłuż, a potem zroluj. Dokładnie tak jak na filmie. Taka forma jest idealna do dalszego użycia. Teraz dodaj odrobinę pasty do zębów. Pasta ma działanie odświeżające, a jej zapach również działa odstraszająco. Gotowy rulon włóż do słoika lub innego naczynia. Podpal jego koniec i po chwili zgaś płomień. Postaw naczynie przy oknie, drzwiach lub obok roślin narażonych na szkodniki. Dym z mieszanki odstrasza komary, muchy i inne niechciane owady, a przy okazji pozostawia w domu piękny, świeży zapach. To całkowicie naturalna, bezpieczna i bardzo skuteczna metoda. Koleżanka mojej babci raz w miesiącu gotuje papier toaletowy. To właśnie ona zdradziła mi ten trik. Może wydawać się to dziwne, ale naprawdę działa. Przygotuj dość głęboką patelnię, wlej wodę do połowy naczynia. Będzie potrzebna ci zwykła rolka papieru toaletowego. Kiedy woda zacznie wrzeć, włóż do niej całą rolkę. Papier toaletowy ma wyjątkową strukturę. Po namoczeniu zatrzymuje dużą ilość wody, co czyni go idealnym do dalszych działań. Ważne, aby papier był dobrze nasiąknięty. Wyjmij kartonową rolkę ze środka. Szczypcami porozdzielaj mokry papier na mniejsze kawałki. Przełóż wszystko do większej miski i użyj miksera, aby papier był jeszcze drobniejszy. Dodaj trochę cynamonu, który ma właściwości antybakteryjne i odstraszające. Wsyp również mieloną kawę. Jej aromat jest pobudzający i bardzo długo unosi się w powietrzu. Wszystko dokładnie zmiksuj. Następnie uformuj z niej małe kulki, zrób kilka i włóż do papierowych foremek na mafiny. Włóż kulki w różnych zakątkach domu, w łazience, przy lodówce czy przy zlewie. To połączenie nie tylko pięknie pachnie, ale też skutecznie odstrasza niechcianych insekty. Prosty domowy trik, który działa bez chemii. Naprawdę warto to wypróbować. To wkładam do szafy z ręcznikami. Weź mokrą chusteczkę dla dzieci i połóż ją na desce. To pomoże zatrzymać wilgoć. Następnie przygotuj ziarenka ryżu, które będą doskonałym nośnikiem zapachu i jednocześnie pomogą w pochłanianiu nadmiaru wilgoci w szafie. Ryż zapobiegnie powstawaniu pleśni i utrzyma odpowiednią suchość powietrza, co chroni ubrania. Wsyp łyżkę ryżu na chusteczkę, a potem wybierz ulubione perfumy lub olejki eteryczne. Popsikaj nimi ziarenka, aby wchłonęły zapach, który chcesz mieć w swojej szafie. Złóż chusteczkę i zwiąż końce sznurkiem lub gumką recepturką, tworząc mały woreczek. Możesz przygotować kilka takich paczuszek, każdą z innym zapachem. Włóż paczuszki w szafie z ubraniami, na półkach lub w szufladach. Takie woreczki będą skutecznie odstraszać mole, a także nadadzą świeży zapach w twojej garderobie. Po kilku dniach, gdy zapach zacznie zanikać, wymień paczuszki na nowe, aby utrzymać świeżość w szafie.
Wrzuć goździki do płynu do naczyń. Brzmi absurdalnie? Poczekaj, aż zobaczysz, co się stanie. To nie żart. Ta niepozorna mieszanka działa cuda. Teraz dodaj garść goździków do garnka, zalej je wodą. Gotuj przez dziesięć minut, co jakiś czas mieszając. W tym czasie kuchnię wypełni cudowny, korzenny zapach. Po ugotowaniu odcedź wodę przez sitko. Potrzebujemy tylko płyn. Dodaj sto mililitrów płynu do mycia naczyń. Dodaj też sto mililitrów octu. Całość przelej do pustego atomizera, najlepiej za pomocą lejka, żeby nic się nie rozlało. Zakręć, dobrze wstrząśnij i gotowe. Spryskaj swoją kanapę, zasłony, dywan. Pozwól, by ten ciepły, otulający aromat goździków rozszedł się po całym domu. Ten domowy spray nie tylko pachnie cudownie, ale działa lepiej niż niejeden sklepowy odświeżacz. Jest naturalny, tani i naprawdę skuteczny. Twój dom będzie pachnieć przez trzy dni i trzy noce. Nawet sąsiedzi będą czuć ten zapach. Do przygotowania zapachowych miseczek potrzebujemy trzech limonek. Odcinamy końcówkę cytrusa, żeby mogła stać. Następnie tniemy ją na ćwiartki, nie docinamy do końca. Każdą limonkę przygotujemy w inny sposób i będzie miała inne zastosowanie. Każda z nich będzie przeznaczona do innego pokoju w domu. Rozkładamy pierwszy owoc i wkładamy do miseczki. Posypujemy ją sporą ilością soli. Następnym składnikiem będzie spirytus. Wlewamy jedną łyżeczkę, jest on nośnikiem zapachu. Jest niezbędny do przygotowania pierwszej mikstury. Daj znać w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Następnie przygotowujemy drugą limonkę. Wsypujemy do niej łyżkę soli. Ma ona właściwości pochłaniające wilgoć. Weź swój ulubiony płyn do prania. Wylej jedną trzecią nakrętki na sól w limonce. Ich zapach wymiesza się, tworząc przyjemną woń świeżego prania. Pod koniec filmu pokażę Ci, którą miseczkę należy postawić w którym pokoju, żeby uzyskać jak najlepszy efekt. Trzecią limonkę również posyp solą. Następnie weź kilka goździków. Mają one intensywny zapach, który ma praktyczne zastosowanie. Limonkę z goździkami postaw obok drzwi wejściowych i tarasowych. Odstraszy ona insekty, muchy i szkodniki. Dodatkowo pięknie pachnie. Miseczkę z płynem do prania postaw w łazience. Dzięki niej przez trzy dni będzie unosić się w niej przyjemny zapach świeżego prania. Zastąpi odświeżacz powietrza w sprayu. Ostatnią miseczkę postaw obok łóżka. Aromaterapia z cytrusów pomaga zasnąć. Aromat cytrusów korzystnie wpływa na mózg, dzięki czemu spanie w towarzystwie tych owoców może mocno poprawić naszą koncentrację. Poza tym cytrynowy olejek eteryczny wspomaga leczenie nerwicy i objawów depresyjnych. Przygotowanie tych miseczek jest proste, mają piękny zapach i praktyczne zastosowanie w domu.